Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony D V X, jest ze mną.
Igmart, słuchajcie, umówiłem się z D V X-em na romantyczną kolację, nie?
<laughs> No tak, tak, no tak, tak, no ska.
No dokładnie. No, no scam.
No dobra, gotowi, dawaj.
Właśnie dzisiaj do niego zadzwoniłem, mówię mu, słuchaj, ty, ja, romantyczna kolacja, lecimy.
Będzie śmiesznie.
No dokładnie. <laughs>
Teraz ja będę cię bombardować, ale naprawdę ty nie umiesz wygrać gry, bo ty zawsze jak wygrywasz, to ty coś odwalisz.
No wiem, no bo jest śmiesznie.
Ale
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj mamy dużo nowych rzeczy, także D V X będzie musiał tutaj poznać, prawda, nowe mechaniki w tej grze. Będzie śmieszniej bynajmniej. Ja zajmuję ten szczyt.
Allow me to break the ice.
Aha. I co teraz zrobisz? Mam twój szczyt?
no ja właśnie y, y, to, co chciałem wziąć, kontruję teraz.
O nie. Co to jest? Ty wiesz, co to jest w ogóle? Takie ten?
Snajperka.
To jest... Ale to, to jest legalne w ogóle? Coś nie wiem, tak, tak, tak to robisz i ty masz w ogóle honor i w ogóle mm, sens człowieczeństwa czy coś?
Nie, nie.
Hurry!
Nie, nie mam.
Dobra, to ja sobie wezmę to.
Allow me to break the ice.
Nie, nie mam.
Haha. Jeszcze tam karabin maszynowy.
Dobra, za karę ci zabiję. Pana to, pana to, pana to, pa, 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 pa.
Let's party.
Aha, tak się będziemy bawić, a wiesz, że ja cię mogę stamtąd zrzucić? Haha, śmieszny prank! Ja w ogóle wiesz...
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Wiesz, jak działają te szare miny?
Nie.
No to ci nie powiem. A, a wiesz, jak działa to?
Nie.
Enough talk.
To też ci nie powiem.
<laughs> Nie miło.
O, wezmę sobie mecha.
Time to die.
No wiem. Yo, to jest ten. <laughs> Tutaj jest amerykański Trump. Znaczy... No to nieźle, kurde, Trumpa tu mają.
Na...
Hurry! Showtime.
W ogóle D V X jest dzisiaj chory, no nie, więc yy, smuteczek.
Nie chory, tylko przeziębiony.
No to jest dokładnie chory jesteś, człowieku. Wiesz, ty, ty miałeś kiedyś przeziębienie? Bo ja tak.
Ja jedynie kaszlę.
Dobrze wiem, że to jest choroba.
Allow me to break the ice.
Ja jedynie kaszlę i mnie głowa boli. Tyle. A ile mnie...
No dokładnie, dokładnie.
Dobra, spróbujmy tutaj.
Czy ty mógłbyś przestać robić dzikie taktyki cały czas?
To będzie najlepsze wtedy.
Enough talk. Let's party.
Wiesz, że ja go wywalę.
Co zrobisz, jak nic zrobisz?
No właśnie, ja postawię sobie... Nie, tej, tej nie da rady.
Ale wy, wtedy wywalisz Igmarta.
Hmm. No to ja dam tu. Patrz, stawiłem, postawiłem go na minie, ha, ha, ha.
Hurry! Allow me to break the ice.
O, chyba, chyba już zaczynamy, nie?
Dobra, żeby, żeby mieć jakiekolwiek większe szanse z tobą.
Showtime.
No to szybko będzie po nim. Tak swoją drogą, dzisiaj, moi drodzy, gramy na sześć robali i każdy robal ma sto H P. Ja właśnie dzisiaj przycieram oczy w cholerkę po prostu, bo jadłem krewetki, z jakiegoś powodu, za każdym razem jak jem krewetki, to mi się afty w ogóle robią w ustach, tak mi oczy łzawią, ja nie mogę.
Enough talk, Art. Destroy all evidence it was here.
O kurde, wywaliło.
O kur... Wywaliło cię?
Time to die.
Nie, wyrzuciło mnie.
Z gry?
They got you pushing pencil.
Nie, bo wróciłem, tylko mnie wyrzuciło do, do ekranu, nie do ekranu.
Nie, <laughs> pamiętasz tego snajpera, którego tam miałeś? To co jest, mamy... Ej, trochę zepsułem. A nie, nieważne, nieważne. Ej, to co, może przez jakieś pierwsze dwadzieścia rund nie, nie używamy tych mega super broni, co? Bo tak teraz sobie zdałem sprawę, że ja ustawiłem strasznie dużo nasion bomby bananowej.
Co zrobisz jak...
Ej, ale na serio, bo to, bo to szybko, bo to, bo to mapa szybko przestanie istnieć, nie?
Co zrobisz jak... A to twoja mapa własna?
E, dobra, co ja tu... E, nie, ale, znaczy, ale własne ustawienia mamy, nie?
Ale powiedz mi, na czym polegają te miny i magnesy.
Jakie miny?
No, na czym polegają te magnesy?
A nie powiem.
Ale powiedz! Myślałem, że jesteś dobry, a jednak się pomyliłem.
Nie. Ja nie jestem w ogóle twoim kuzynem. Chciałbym tylko przypomnieć, że jesteś adoptowany według Heineken, według loru Heinekenowicza. Dobra.
Tak? Co to mówi?
Mm. Wyżej. Aha, i co teraz zrobisz?
Ile mi zadałeś? Zobacz.
Take it back.
Co?
pięćdziesiąt osiem. A nie, zadałeś sobie pięćdziesiąt.
Doesn't anyone stay dead anymore?
Przecież ja ci trzy razy trafiłem z tego.
Trafiłeś, wy-, wystrzeliłeś go dobrze.
Incoming.
Ale ja trafiłem swojego tylko raz, a ciebie kurde trzy razy trafiłem.
Ale twojego zrzuciło dodatkowo.
Jak to jest możliwe? No ale to nie zadaje tyle obrażeń.
It's showtime.
Dobra, już jest po tobie.
To jest nie fair. Już sobie miliard mniej się obalę.
A T seventeen metal endoskeleton with advanced weapon system.
O, leci. Leci D V X. Zobaczmy, co zrobi. Będzie strzelać. <laughs> Ale nie wie, jak się używa tego w ogóle. Ej, co ty robisz? Te, uspokój się. Uspokój się, D V X. D V X się, uspokój się, bo zaraz zrobię tutaj coś śmiesznego.
Get to the chopper.
O, zrobię to. To zawsze chciałem zrobić śmiesznego.
Dobra.
You're mine now. You belong to me.
A tak swoją drogą w tej rozgrywce dałem na nieskończoność kij baseballowych, bo generalnie rzecz biorąc jest straszny problem z klientą pastą, no nie?
Reinforcements have arrived.
A, a nie da się jak, nie da się jej wykraftować.
If it can shoot, I can use it.
Ej, czy, dobra. Nie bij, bo cię zabiję.
A, to takie fajne jest. Ej, to jest mega.
Ale z tego co pamiętam, to ta snajperka mało obrażeń zadaje w ogóle.
Co zrobisz jak...
Dobra, ja mam plan.
Hi!
Ej, nie do helikoptera.
Stop it!
A spokojnie, spokojnie. Ja tutaj tylko sobie przechodzę, no nie? Tak wiesz.
Idź skrzyw, tak się nie da.
Uuu, fajne. E, słuchaj, wkurzyłbyś się, jakbym zrobił coś takiego?
Tak.
I'm not hanging around. Stop it!
A, no to spoko. A ja mogę zrobić coś takiego?
I love my car!
Nie, nie mogę czegoś takiego zrobić. A, dobra. Więc generalnie rzecz biorąc, słuchaj, plan jest taki, że ja ci tutaj ten... E, masz.
G one seven metal endoskeleton with advanced weapon systems.
<laughs> Nie powiem. <laughs> O cholera jasna! Marciano chyba już umarł. A moi, moi, moi ludzie dalej tam biegają, jak, jak się mordują. Patrz na nich, jak ten pierdolony.
Ja.
You blew my cover.
Dokładnie.
Ale ja, testo, ja testowałem to, ale ja...
A nie, o dwa H P nie.
Incoming.
O trzy H P nie. O jest, siedem H P mniej, H P, ty mi więcej.
Dobra, kurde. Ale ja ich lubię, bo oni ten, bo oni są śmieszni mega. <laughs> Ej, ja spróbuj stanąć w tym magnecie.
It has to end here.
Co ty robisz? Ej, uspokój się. Uspokój się.
Wybuchaj.
A, nie wybuchło, easy.
You blew my cover.
Ujo, Igmarciano, żegnamy.
Bo żal się zacina, no trudno, jak Marciano nie żyje.
<laughs> Beka, nie ma Igmarciano.
I'll be back.
Dobra, ty masz farta, kurde, strasznie farcisz.
Co strasznie farcę.
No co?
Po prostu mam skilla, taka prawda.
Reinforcements have arrived.
Ty masz skilla, kurde. Człowiek, człowiek, który co druga broń to jest pocisk z naprowadzaniem.
If it can shoot, I can use it.
Mówi, że ma skilla, nie?
No bo mi rozstawić dobrze.
Get to the chopper.
No u ciebie w domu możesz rozstawić dużo ludzi. Można skakać jak ja?
Watch me lift this.
Nie. No to ja sobie wiele nie zrobię. A dobra, w sumie mam pomysł. Jak ten mech jest trochę useless. Dlaczego ty nie postawiłeś nikogo z lewej strony?
Who roped me into this?
Co?
Dlaczego ty nikogo z lewej strony nie postawiłeś?
I have to store all
Bo
A, może.
my movie awards in these big crates.
mia-, miałeś mecha.
Dobra, wiesz co? Eee... A, w sumie masz. Aha. Dobra, masz.
That hit the spot.
To jest taka zabawka, nazywam go Spocony Maciej.
Huh.
Czemu tam nie, czemu to działko cię nie atakuje?
Ha,
Only pain.
mm, bo to jest, bo tam jest ściana.
Co?
<laughs> Bo tam jest ściana.
Jak ściana? Nie ma ściany.
Incoming.
E, widzisz, y, widzisz te baloniki? One mają takie, one są przywiązane, no nie? I ta, i ta, i ta, i ta linka to jest ściana.
If it can shoot, I can use it.
Dobra.
To teraz twój stary atakuje. No.
No potężny stary.
Mordo, obaliłem sobie właśnie Miller Mita, nie masz ze mną szans, nie?
Watch me lift this.
Dobra, zbiorę to jeszcze raz.
Słyszałem, że lubisz ludzkie cierpienie.
You've just been erased.
Tak, skąd wiesz?
Ah!
O nie, no mieliśmy nie używać tego, ej, to nie fair. Mieliśmy się opanować na początek i teraz to będzie dziura na środku mapy, tak?
Tak, skąd wiedziałeś? Ale pozbyłem się twojego działka.
Co za gałgan.
Pomyśl.
Mhm. Nie no, mega po prostu.
I'm the party pooper.
Co?
I'm dead tired.
Aha, fajnie, dobra, to ja tutaj zaraz zrobię atak O M G LOL, nie?
Ow.
I zabiję go.
Co zrobisz, jak...
W sumie ty sobie nawet nie zdajesz sprawy, że wystarczyłaby jedna broń i, było, i byłoby już po tobie, nie?
Wiem! Ta to Armagedon.
Nie, coś śmieszniejszego.
Czyli wybuchowa.
Secure the crash site.
A czemu mogę nie craftować?
Coś jeszcze śmieszniejszego, nie?
If it can shoot, I can use it.
A no nie pozwalam. O, dobra, zrobię to.
Jednak mogę craftować, nie martw się.
O, to jest dobre. Czekaj, ja mogę to postawić? Nie wiem, to nie jest dobry pomysł. Eee... A, w sumie mam tego dużo, to będę używał.
I'm not hanging around. Ah, I, I will still destroy you.
No cześć. Co u ciebie?
I have to store all my movie.
U, fajne.
I
A, dobra, słuchaj, jest taka sprawa, nie?
Nie wal mnie kijkiem.
Że generalnie...
Nie wolno ci. Nie możesz mi walnąć kijkiem. Tak się nie robi.
Nie no, co ty, to jest strasznie nubska taktyka. A słuchaj, ja mam tutaj lepszy pomysł, nie?
O nie, ty mi zabi... Nie masz prawa zabić D V X-a. Możesz Heinekena, ale nie D V X-a. Lub Kasztelana, ale... O, Renikena zabij.
O nie, o nie, ale smutno, ale smutno, o nie, o nie, o nie, o nie, ale smutno.
Renikena zabij! Renikena!
Spokojnie, Heinekena też zabiję.
Reni...
O nie, o nie, o nie, ej, bo coś mi tu, bo coś mi tu wypadło, no nie, o nie, u, u, ała, ała, o nie!
trust me. Time's up. Get down. Ow. Make my day.
Patrz gdzie Heine, patrz gdzie Heinekena wywaliło, nie?
Gdzie?
<laughs> Ja nie mogę. Do tej dziury go wywaliło.
Destroy all evidence it was here.
A. Tak.
Ha! No to powodzenia z wydostawaniem go teraz.
If it can shoot, I can use it.
Ej, ja pójdź trochę w prawo.
Who roped me into this?
<laughs> Nie wierzę, nie wierzę w to!
Danger is my trade.
I kto tu jest nubem, nie?
No ja wygrywam, chcę tylko powiedzieć.
Reinforcements have arrived.
Człowieku, zmarnowałeś jakieś trzy jetpacki, nie?
Nie, dwa.
If it can shoot, I can use it.
Ej, co ty na to, żeby tutaj takie porozumienie zrobić? Bo musimy się stąd wydostać, generalnie rzecz biorąc, co nie?
Get back.
Więc zrobimy tak, że ja nie zabiję ciebie i ty nie zabijesz mnie, no nie?
Zobaczymy. Co to jest?
Mm. A nie powiem. <gasps> O, śmieszne.
Nie rób śmiesznych pranków. O nie, o, przesadzasz. Chcesz zablokować Reniekena.
Co? Hahaha, śmieszny prank!
Co?
Pana to nie. Muszę się cofnąć jeszcze. Aha. Ej, ale ci sprankuję, nie?
Wiesz, że ja to mogę zniszczyć.
No w sumie wiem. A dobra, to mam lepszy prank. No skoro, skoro tak nalegasz, no to wiesz. No. <laughs> Albo nie. Mam jeszcze lepszego pranka.
Zabiję ci kogoś po prostu.
Welcome to the gun show.
Ej, ja mam jeszcze śmieszniejszego pranka, nie?
Time for the big guns.
Albo nie, na razie się powstrzymam.
Ej, czemu nie mogę się ruszać?
Dobra, wiesz co? Chyba to klasycznie rozwiążemy. Co? Chyba to klasycznie rozwiążemy, nie? To na razie musimy się stąd wydostać generalnie.
Welcome to the gun show.
Albo nie, w sumie. A, dobra, nie będzie.
Time for the big guns.
A. Mm. Mm.
Welcome to the gun show.
No dobra.
Whoa!
No i wszyscy zadowoleni.
Przestań.
There is no bathroom.
Zabiłeś własną matkę!
Cool off.
Don't mind if I do.
Boże, tutaj nie, nie zabija się własnych matek.
Secure the crash site.
I w sumie mogłem tam ludzika postawić w tym, w tej dziurze tutaj.
If it can shoot, I can use it.
I <laughs> mógłbym Armagedon od razu użyć.
Wiesz co? Lubię maszyny. Takie, które niszczą człowiekowi grę. Nie wiem, czy wiesz.
O nie, nie rób tego. W ogóle masz, masz może trochę łez robala? Bo mi się wszystkie skończyły, nie?
Hasta la vista.
A spoko, to w sumie to łatwo. <laughs> Ty nie znasz czegoś, co ja wiem.
This hero stuff has its limits.
E, dobra, czyli tak się będziemy bawić.
Incoming.
Ja to w sumie prosto się wydostać z tego. On, tak, on nie wie, jak się stąd wydostać akurat.
Time to die.
Uuu, twój stary, to ja lubię. Dobra, myk, myk. O cholera, zepsułem.
Beka.
You're mine now. You belong to me. I need a vacation.
Całe dwa H P straciłeś.
Destroy all evidence it was here.
Uuu, jeszcze jakieś rzeczy.
It's showtime.
To jest w sumie fajne. Mm, to jest też całkiem mocne, widzowie. On chciał to robić, ja w sumie nie wiem, co, co to robi. To chyba działa tak jak to, dosłownie. Więc w sumie też jest trochę kiepskie. A z jakiegoś powodu D V X to uwielbia, nie? Mm.
Danger is my trade.
Kurde, zaskoczyłem.
Big mistake.
W sumie to to jest trochę useless, to jest dobre, jak jest dużo robali. Yy, on tam coś gada do nas, generalnie rzecz biorąc.
No.
To w sumie lubiłem bardzo kiedyś, ale tak teraz sobie zdałem sprawę, że to jest w sumie trochę useless.
Reinforcements have arrived.
Wolę to, bo to całkiem jest niezłe. I generalnie rzecz biorąc, moja tajna broń to jest jeszcze, słuchajcie, to, bo to działa tak, że to może ten tego jest.
Let's party.
No, no wiecie, co może zrobić, nie?
Tylko się spróbuj poruszyć, to już nie macie.
<laughs> Na pewno.
Na banana.
Time for the big guns.
Albo jeszcze lepiej. Nie, dobra, klasycznie.
Welcome to the gun show.
Czas na bananka! <laughs>
Ow.
Przeżyję to! <laughs>
Kasztelan przeżył.
Tak, tak, na pewno.
I need a vacation.
Uuu, tutaj nikt nie będzie przeżywać.
Dobra.
A miałem nadzieję, że miałem nadzieję, że przeżyje ten Kastelaniec, nie?
I'll be back. Oh!
Ale nie przeżył niestety.
I'm dead tired. I'll be back.
I kto tu teraz wygrywa? Igmart jest na przedzie.
Secure the crash site. Time to die.
A patrz, ile ja mam teraz tam itemów z mojej lewej strony, nie?
Dobra, pomogę ci, mogę go.
Aha, aha, aha.
I'm not hanging around.
Co ty robisz? Chłopcy Armagedon będzie zaraz używać, nie?
Honey, I'm home.
Uspokój się, bo zaraz u ciebie wielkiego betonowego osła postawię, nie? O, ojojoj, ojojoj, ojoj, co to...
A czyje to jest działko w ogóle?
No tutaj.
Ale czyje?
Zaraz obok...
Incoming.
No to losowo. Losowo na mapie się postawiło, nie?
It's showtime.
Czyje postawił?
Dobra. Nie, nie stawiałem go. Mm. Ja pokazać ci coś śmiesznego generalnie rzecz biorąc?
Nie.
A dobra, to nie będzie nic śmiesznego. To po prostu się walna kijem baseballowym, nie?
Who roped me into this?
A, tylko ja tam nie mogę podlecieć, bo to działko mnie zabije. O nie. No to było trochę głupie.
Oh! Ow.
No trudno.
Ow.
O, jeszcze mnie bije. O nie. No dobra, to było faktycznie głupie.
Big mistake.
Się nie spodziewałem.
Reinforcements have arrived.
Ty masz
Chodź.
Allow me to break the ice.
Się przyda. Na razie to ja może to zrobię w ogóle. Nie, rozbiorę to, potrzebujemy więcej tego. Klejącej się pasty potrzebuję. No, w sensie mamy przewagę, widzowie, dalej, nie? Harnoldzik zaraz tam sobie obali apteczkę. A twój stary w ogóle tutaj ma multum materiałów, więc może się zabawić. Mam nadzieję, że będą w którymś łzy robala, to wtedy już jest G G W P, no nie?
Ah.
O Jezu, kliknąłem zły guzik.
Wtedy robimy... O Boże.
I need a vacation.
<laughs>
Kliknąłem nie ten guzik.
A co chciałeś zrobić?
No chciałem kliknąć sobie taki fajny prezent.
Incoming.
A, taki śmieszny prezent, no nie? Taki śmieszny prank, tak się wyrażę.
Let's party.
No taki śmieszny.
Swoją drogą, widzowie, za, za niedługo wraca, za niedługo wraca Akademia Pranków D V X, generalnie rzecz biorąc. A w Minecrafcie.
They got you pushing pencils now?
Próbuję namówić Damiana, żeby zagrał ze mną w ten, żeby zagrał ze mną w Murder Mystery, ale on nie chce.
Watch me lift this.
W sumie też mi się
Fajny jest właśnie, lubię. Dobra, a, słuchaj no. Ja w sumie będę śmieszny.
Nie zabijaj! Nie, no nie.
Hahaha, it's a prank, bro! Ho, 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 ho! Czas wprowadzić demokrację! Niech żyje demokracja! Haha.
Ten
Poświęcił się w imię demokracji. Dobra, teraz możemy w niego uderzyć pełną demokracją, nie?
Reinforcements have arrived.
O, ej, a to jest jeszcze mega mocne. Ta, ta, mega, mega ten tego z gazami.
Showtime.
Ale nie powiem, o co chodzi. To jest mega mocne.
No ja chcę to.
No i oprócz tego, to jest w sumie kiepskie całkiem. Znaczy, to jest dobre, jak, jak wiecie, chcemy się gdzieś wycofać. Aha, do tego w ogóle potrzeba Westballa.
Ja mam.
A to ja nie wiem, co to robi. To ja skraftuję sobie. Zobaczymy, co zrobi. Tak wiecie, na śmieszności. Co ty tam za bananka trzymasz? Co to za bananek śmieszny? Co, co to za bananka trzymałeś? Co tam? Rozumiem, że ja pota przed chwilą wziąłeś sobie, no nie? Co chłop zrobił?
This is war.
Weź ty się tam uspokój lepiej. Zaraz ci pokażę, kto tu rządzi.
Dobra, proszę, oszczędź, proszę.
Incoming. Let's party.
<laughs>
Aha, chcesz, żebym cię oszczędził, tak?
I'm not hanging around.
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Zabij.
Ja tutaj niegrzecznych chłopców nie oszczędzam.
Dawaj, zabijaj mnie, zabij mnie, dawaj, nie masz psychy.
Zamierzam dokładnie to zrobić. Muszę omijać działko.
Nie masz psychy.
Haha, nie masz
Watch me lift this.
Oj, żebyś wiedział, że mam psychę cię zabić, no.
psychy chyba. <laughs> Nie masz psychy mnie zabić. Nie masz.
Ej, słuchaj, bo tak ogólnie, bo tak ogólnie to ja znalazłem tutaj coś śmiesznego, no nie? I się w ogóle zastanawiam, jak to działa, nie? E, to się nazywa Wypchana niespodzianka z tego, z indyka.
Get ready for the big surprise.
I się zastanawiam, co to robi ogólnie, nie?
Ej, zostaw. Tak się nie robi.
Hi!
No mówiłeś, że nie mam psychy, no.
<laughs> A ja żartowałam. O!
A, to tak działa. No dobra, to w sumie to, no trochę nudne to w sumie.
Przeżyłem?
Nie, nie przeżyłeś.
I ain't got time to bleed.
A dobra, to to nudne jest, to po prostu podpala.
Ja już bym cię zabił, ja miałem broń.
You've been worminated.
Jest jeden do jednego.
Ej, czekaj, to ten, to... To płonący indyk. Płonący indyk podpala i nie kosztuje U S Robala, ale święty granat z opóźnieniem i skutkuje. To to nieźle.
Powiem ci tyle.
Ja powiem ci tyle, zostałeś pokonany!
Jest jeden do jednego.
<laughs> I kto teraz jest lepszy?
Pamiętasz pierwszy odcinek, jak cię złoiłem?
Tak, złoiłeś mnie, wygrałem to kurde, tylko, tylko pochojraczyłem.
Co kurde? Wygrałem! Tak, mam to udokumentowane.
No wiadomo. Wiecie, głupi zawsze się będzie cieszyć z małych zwycięstw.
I
O, w ogóle jaką fajną jakąś mapę znalazłem.
Dobra, widzowie, pamiętajcie o łapce w górze sobie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Mordeczki nie subujcie.